Zostałem oszukany, zwiedzony, wprowadzony w błąd i bardzo prawdopodobne, że dodatkowo zrobiony w bambuko. Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym rozdziale mangi Dragon Ball Multiverse. Powinien być to rozdział sto szósty, ale tak naprawdę ostatnio zakończyłem na tym kadrze, więc teraz jak kliknę dalej, to powinienem widzieć okładkę... Gdzie jest mój kursor? Okej, tutaj. Gdzie jest mój... To już powiedziałem przed chwilą. Teraz klikając dalej powinienem widzieć okładkę sto szóstego rozdziału, prawda? Haha, wcale nie, bo okazało się, że ostatnio jak przeczytałem u was, u mnie w zasadzie, przez was napisano, no nie będę robił tutaj odpowiedzialności zbiorowej, bo nie pamiętam, kto to napisał, widziałem jedną wiadomość tyczącą się tego, że rozdział mangi Multiverse się zakończył i ja przeczytałem ten rozdział i się okazało, że się nie zakończył. Także najpierw kontynuujemy rozdział sto piąty, a dzisiaj będziemy czytać rozdział sto szósty, który, uwaga, nie wierzę, że to mówię, ale będzie opowiadał o finałowej walce turnieju Multiverse. dwa tysiące osiem to był rok, w którym ta manga, ten turniej się rozpoczął. Dzisiaj przechodzimy do wielkiego finału. Świat dziewiąty, mimo wszystko to jest jeszcze końcówka poprzedniego rozdziału. Mój mózg działa w taki sposób, że ja nie jestem w stanie teraz myślami wrócić do tego, co ja mówiłem w ostatnim rozdziale, więc nie mam nawet wody, to już w ogóle. Pamiętam jedynie, że kilka osób zostało odesłanych, między innymi Elder Kaioshin został odesłany i jego świat. Ten Elder Kaioshin, który odblokowywał moc Raditza, no i okazało się, że ta moc Raditza w sumie spadła, chociaż ma on moc przeciwko złym osobom. A, wiecie, coś tam się działo, Szkarłatna Szczęka jeszcze był południowy, także... Ale widzę, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Świat dziewiąty, Pałac Wszechmogącego, jakieś dzieciaki tutaj są na... A, to jest ten świat, w którym chyba są ziemianie, prawda? To jest właśnie ten świat, o którym sobie rozmawiamy. A, o, już wróciliście? Myśleliśmy, że będziemy więcej mieć, mieć więcej czasu. Czasu na co? Pański plan bardzo źle zadziałał, Boże Światów. Próbowałem uratować świat, a zdradzili mnie moi rodacy. To nowe pokolenie nie nadaje się do niczego. O nie, stare pokolenie narzeka na nowe pokolenie, a potem jak nowe pokolenie dorasta, to narzeka na jeszcze nowsze. I tak w kółko Macieju, że tak powiem. Arena jest pełna bohaterów. Ksiksi na pewno zostanie zatrzymany, jeśli spróbuje narobić kłopotów. Ach, cóż, nic już więcej nie możemy zrobić. Jeśli Ksiksi pojawi się tutaj i pożre nasz świat, dowiemy się, że nie został powstrzymany, ale rozmawiałem ze wszystkimi. Wszystkie czyste, prawe i odważne byty są naszymi sprzymierzeńcami. Elder Kaioshin chciał powstrzymać Ksiksiego, ale tak naprawdę nie mieli na niego żadnych haków. Dobra, rozmawiałem ze wszystkimi, których można było zepsuć. Dzięki Babidiemu było ich prosto odnaleźć. Szkoda, że nie mogę zbliżyć się do najsilniejszego z nich, Sela, bez bycia zauważonym przez wszystkich. Wszystkie słabe, złe i małostkowe byty są moimi sprzymierzeńcami, czyli Ksiksi tak naprawdę robi tutaj to, co robił Babidi, tylko że na sterydach, prawda? Przejęcie całego turnieju. Ten turniej był błędem, myśli sobie południowa szczęka. Zepsucie, zniszczenie. Ten turniej Multiverse pogrążył sprawiedliwe byty w nieprawości i chaosie.
Co? Muszę ich wszystkich wyeliminować? Ikl, dziękuję, że przekazałeś mi swą moc. Użyję jej dobrze? Mądrze? Szkarłatna szczęka? Ma jakiegoś Sharingana w oczach, bo mu Ikl go przekazał. Ja myślałem, że to była tylko postać memowa, epizodyczna. Finałowy pojedynek turnieju Multiverse. A, swoją drogą chcę wam powiedzieć, że ostatnio osoba, która jest autorem mangi Bardock Tail Sky, którą jakiś czas temu omawiałem na kanale, czyli Sayazur. Pamiętacie tę mangę? Sayazur skomentował mój film ostatnio, pod czwartym, ostatnim rozdziałem, także dziękuję bardzo Sayazur, merci beaucoup, można byłoby rzec. Napisał też, że jest w trakcie rysowania kolejnej historii, także będzie ona tutaj za jakiś czas dostępna. No ale póki co przechodzimy do finałowego pojedynku turnieju Multiverse. Patrzcie, co tu się dzieje. Mamy tutaj, patrzcie, finalistów poprzednich Tenkaichi Budokai, w których Goku też brał udział. W sensie w finale, prawda? dwudziesty pierwszy finał z Roshim, dwudziesty drugi finał z Tenshinhanem, oba przegrane, no i potem zwycięstwo na dwudziestym trzecim z Piccolo Juniorem. Także jest to tak naprawdę czwarty finał turnieju w życiu Goku, czy można tak powiedzieć? No, był jeszcze turniej mocy, ale on był trochę na innych zasadach. W sumie Multiverse nie bierze pod uwagę Dragon Balla Super. W sumie jeśli bierzemy pod uwagę tylko Dragon Balla Z i nie bierzemy pod uwagę też kinówek, bo tam były turnieje pokroju Bojacka, albo turniej zaświatów, gdzie przecież walczył z Paikuhanem, no to tak naprawdę turniej Cella, tam na samym końcu bił się Gohan i Cell. dwudziesty piąty Tenkaichi Budokai, tam gdzie był Majin Vegeta, Goku i Vegeta z niego odlecieli, a dwudziesty ósmy z Ubem też Goku odleciał razem z Ubem. Więc przejdźmy do mięsa. Asura, po prostu jego rysuneczki. Mm, czas na finał! Zatem ktokolwiek wygra, obaj akceptujecie, że pierwszym życzeniem będzie uratowanie świata dziewiętnastego od ich planety z karbonitu. Tak, odpowiada Ksiksi, który tak naprawdę myśli pewnie, że nie. Chociaż nie wiem, ja tam nie wiem, co, jakie sobie życzenie wybierze. Oczywiście, mogę oddać pozostałe życzenie, jeśli ludzie tego potrzebują, mówi Goku. Zatem niech zacznie się walka. E, chwileczkę. Jeszcze nie dotykam ringu. Wiem, że przy Ksiksi to może się skończyć w jedną chwilę. A, bo w momencie... Co to w ogóle ma być, że tutaj Janusz stoi sobie metr od nich i mówi, dobra, bijcie się. Chłopie, to jest turniej multiwersalnego turnieju, oni są w stanie rozpocząć walkę i zakończyć ją w dziesiątą sekundę, a ty sobie po prostu stoisz obok nich, niech rozpocznie się walka. To zasada... To głupie to jest, nie wiem, o co tu chodzi, ale walka roz-, rozpoczyna się, kiedy obaj wchodzą na ring, prawda? Dotykają go. Muszę się skoncentrować, żeby być w najlepszej formie do walki. Przepraszam, Kiki, ale czy możesz poczekać momencik? Ciekaw jestem, czy ludzie też o tym napiszą. Goku jaki dyplomata. Goku, którego potrzebujemy, a na którego nie zasługujemy. No widzę, że ludzie tutaj się jarali w tamtym momencie, kiedy to wychodziło. Czekałem trzydzieści milionów lat. Ilu jeszcze potrzebujesz? Minuty. Dwie milionowe części roku? Mm, to akceptowalne.
O, Vargasy piją kakao. Ten jest znudzony, podobny do Gina, boga zniszczenia dwunastego wszechświata. Tutaj mamy tych chyba karbo-, karbocian, prawda? Z tych karbonitów. Pamiętacie, o co chodzi? Ci, którzy, którzy mieli zbroję. Goku zaczyna się skupiać i po chwili oznajmia, że jest Goków. Goków, yy, gotów. Zastanawiam się, czy będziemy tutaj mieli jakkolwiek animację. Jestem trochę zdziwiony, że mieliśmy dwa albo trzy rozdziały, które miały jakkolwiek animację, a tutaj finał turnieju, jeszcze nic. Zobaczymy. Goku dotyka ziemi, więc finał się rozpoczyna. Ksiksi, poważny, wymiar przyspieszonego czasu, nagle krzyczy Gohan. Kanalia, znowu! Co jest? A, zniknął! A, faktycznie Goku dotknął ziemi i nagle zniknął. Goku nie da się zaskoczyć, gdyż zna tę pułapkę. Od razu wyjdzie. Ale musi wyjść w mniej niż osiem setnych sekundy, przeliczyłem to. W sali duchej czasu rok to dzień. Czyli trzydzieści sekund to jest osiem setnych, okej, osiem setnych sekundy. To cała wieczność, mówi Vegeta. A Ksiksi się powtórzył, co dowodzi, że nie ma już asów w rękawie. No nie wiem, być może po prostu próbuje zaatakować Goku tym, co jest, co wie, że jest skuteczne, ale ma jeszcze jakieś asy w rękawie. Zostało już tylko dziesięć sekund. Goku nagle niszczy tę kieszonkę czasową, ale żeśmy mieli po prostu tutaj budowanie napięcia. Goku zniknął i się pojawił. Koniec z tobą, Ksiksi, wykrzykuje Goten. Uff, to jednak potrwa nieco dłużej. Wszystkie walki obu tych kolesi kończyły się od razu. Obawiałam się, że... Wygląda, jakby ci brakowało, mówi Goku. A Goku jest w tej formie, pamiętacie, swojej ostatecznej, prawda? Czyli ma całą swoją moc, jeśli dobrze pamiętam, że o to chodziło w swojej bazowej formie. Taki Ultimate Goku. Ostateczny Super Saiyan? Nie, to było ostateczny Super Saiyan, to było u Yang Jijiego. Przepraszam, że to mylę, ale generalnie jest to jego najsi... Zaskoczyło mnie to. Powiedzieć, że się nie spodziewałem, to jak nic nie powiedzieć. Jestem zszokowany, dawno mnie tak nie zamurowało. <laughs> Nie zamurowało, ale z tyłu głowy mam gdzieś, że to jest dopiero początek walki, więc chyba nie... Czekajcie, może ludzie coś napiszą? No to grubo. Zastrzelili go z blastera, czy jak? Jak widać, Goku nadal jest w tym specjalnym stanie, więc jeszcze się podniesie. Podniesie się po dziurze na wylot? No... Jestem zaskoczony, mówię, nie spodziewałem się tego, ale to jest dopiero początek rozdziału. No chyba nie może się to tak skończyć, co? Ksiksi wygrywa turniej Multiverse?
Nie, to jest jakaś iluzja. To nie jest tak, że ja nie jestem w stanie pogodzić się z porażką Goku. Ja nie do końca jestem w stanie pogodzić się z tym, że ta walka zakończyła się w dwóch stronach. Wstrzymał czas, zupełnie jak I K L. Wydaje mi się to podejrzane, że użył pan jego techniki. Użyłem i miałem prawo do jej użycia, mówi Ksiksi. On też otrzymał jego moc? Czy to zatem znaczy, że... Tak, to była ta sama moc co Ikla. Poczułem to. Tę samą falę przy uruchomieniu. Czy on jest w stanie kopiować cudze techniki? O co tutaj chodzi? Co się, co się wydarzyło? Czy Goku przeżyje? Nie żyje! Ha! Ha! Co? Nie żyje. Będziemy musieli użyć smoczych kul. Co on zrobił? Po prostu do niego podszedł, uderzył go w serce i oddalił się. Żadnego ryzyka. Jest to szokujące widzieć, z jaką łatwością został pokonany Goku. A naprawdę się skończyło? Żałosna ta walka finałowa. Przywrócimy mu życie przy pomocy jednego zestawu smoczych kul z innego świata. Potem znowu przywołamy smoka, żeby zaoferować zwycięzcy trzy życzenia. Jakie jest wasze życzenie? Przywróćcie życie Son Goku. Porunga przywrócił życie Son Goku. Zrobione! Jakie jest wasze drugie życzenie? Nie ma dru... Czekajcie! Niech całe jedzenie potrzebne na finałową ucztę się tu pojawi. No kurwa, no jak można ci mówić do smoka, że nie jest potrzebny? No zawsze coś można sobie zażyczyć, to jest za darmo praktycznie, nie? Znaczy za więcej czekania, czasu do odnowienia smoczych kul, ale umówmy się, że w takiej sytuacji raczej nie ma czegoś takiego, że niczego nie potrzeba. Kucharz tutaj dobrze, że wyskoczył przed szereg. Można tak robić? Chcę być super bogaty, chcę być super silny! Nagle ktoś krzyczy z widowni. Nie, czekaj, chcę być zwycięzcą turnieju! Samozwańcza policja turniejowa czeka z otwartymi oczami. Mamy Vegito, Gasta i Szkarłatną Szczękę. Demony są zdumiewająco spokojne. Przy każdym poprzednim przywołaniu przebierały nóżkami. Światy ósmy, trzynasty i czternasty. Wygląda na to, że wszystkie zbóje się na coś szykują. I nawet świat numer... Gast nie kończy tego, jaki numer. Szykuje się jakiś podstępny cios. Przy najmniejszej oznace odsyłam wszystkich do domu. Żadnego wahania więcej. Myśli sobie szkarłatna szczęka. To my wypowiadamy życzenia. Trzeba to zrobić po nameczańsku. Proszę. Nameczanie tutaj wychodzą przez szereg. Faktycznie do Porungi trzeba mówić po nameczańsku. Kucharz prosi o to życzenie. Zatrzymał czas, żeby mnie zabić. Powiem wam, że no, jestem trochę rozczarowany. Jakby Multiverse potrafi poddymić, ale na przestrzeni dosłownie, nie wiem, dziesięciu stron Goku przegrał walkę, został zabity, został wskrzeszony i teraz sobie je. Jakby Nie wiem, to się musi coś jeszcze wydarzyć. To nie może się skończyć w taki sposób. Zatrzymał czas, żeby mnie zabić, to do niego podobne. Stawiam, że nie umie się nawet bić, mówi Goten, który nie może się pogodzić z taką porażką ojca. To nie fair. Nadal odczuwamy głód wrażeń. Ja też, rozumiecie? W takim razie, jeśli ta postać to mówi, to znaczy, że, je, że czytelnik też może to czuć i że twórcy są tego świadomi. Niech pojawi się wielki bankiet dla wszystkich obecnych tu osób. Coś mówiłaś? No teraz lepiej, no okej. Pan wystarczy, że zjadła, okej. Ja mam tylko wodę z kranu, no ja też potrzebuję wrażeń, no nie najem się wodą z kranu. W świecie trzy tysiące czterysta... Co to kurwa jest za zestaw smoczych kul? Oto one, smocze kule z naszego świata. Ja pierniczę. To już jest jakieś cheatowanie dosłownie. Żal, sprzedali się, on ciągle oszukuje, słabe to, nie zasłużył sobie. Trzeba będzie zmienić tytuł tego komiksu internetowego. Nasz turniej multiversum zakończył się, wygrał go Ksiksi i teraz otrzyma trzy życzenia. No i wszyscy są niezadowoleni, ja zresztą tak samo. Przetłumaczę twe życzenia. Podchodzi stary Nameczanin, nie wiem czy to Muri, powiedzmy, że tak. Znam już twe pierwsze. Jest dla świata dziewiętnastego. Tak, tak. No i ten karbonit zostaje usunięty ze świata dziewiętnastego. Okej. Zatem proszę... O, nie zostaje to jeszcze spełnione, bo nagle za plecami Muriego mamy wybuch. Ups, czyściłem swoją pięść i jakoś tak wystrzeliła. Subtelne. Chcesz powiedzieć, że tak o? O nie, no po co żeście zapraszali tych zbójów, rozbójników, ananasów, hultajów przebrzydłych, oni teraz czekali na ten moment. Sajani, androidy, Friza, wszyscy atakują, ale Vegito doskakuje do androida. Rozmontuje cię śrubka po śrubce. Gaz, okej, dobra, mamy faktycznie tutaj samozwańczą policję turniejową. Co ty sądzisz, że Gaz doskakuje do demonów mrozu? Co ty sądzisz, że wyrabiasz? A nie! Tam jeszcze jest Cold, Cooler, wszyscy żołnierze. On nie jest w stanie powstrzymać wszystkich. Ten nagle gada w jakimś innym języku. Czy to jest język nameczański? Ksiksi wypowiada własne życzenie. Nie! Gast to usłyszał! Ach, zabiję cię, Ksiksi! Dość tego! I ciemności ogarnęły naszych bohaterów. Ja pierniczę, takie dymy się wydarzyły. Wszyscy chcieli przejąć życzenie. Tutaj jeszcze osiemnastka skacze do siedemnastki. On coś wypowiedział. On przecież przejął tych wszystkich złych i teraz prawdopodobnie wypowiedział życzenie, które ma z tym związek. Bo oni się cieszą. Zobaczcie, jak siedemnastka się cieszy z osiemnastką. Szkarłatna szczęka chyba wszystkich odesłał. No ale Ksiksi przecież... Wiecie co? Może Ksiksi wypowiedział życzenie, żeby połączyć wszystkie światy. Więc tak naprawdę nie ma już odsyłania do swoich światów. Nie ma już dwudziestu światów. Jest jeden świat. Wielki wszechświat, który Ksiksi teraz pochłonie. Może tak było? Co? To koniec! Nie!
Naprawdę? Ale mamy kolejny rozdział, ale to jest rozdział specjalny. O nie! Wow, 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 wow. Ktoś tu chyba nie opłacił kablówki i południowy postanowił odpiąć kabel, tylko co dalej? Moim zdaniem, jakby totalnie pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy. Ksiksi mógłby tak naprawdę przechodzić ze świata jednego do drugiego, ale myślę, że mógł wypowiedzieć życzenie, żeby połączyć wszystkie światy. I on teraz tak naprawdę jest niezniszczalny, nie? Ma, ma swoją armię, nikt nie jest w stanie mu zagrozić, może zatrzymywać czas, tak mi się wydaje. Ha, ciekawe. Ciemności ogarnęły na naszych bohaterów. Czy na pewno byłoby tak, że ciemności ogarnęły naszych bohaterów, gdyby zostali oni przeniesieni do siebie? Być może nie tyczy się to przeniesienia, a życzenia Ksiksi. Kto wie? Wow! No... Jestem mimo wszystko zawiedziony finałową walką. Było to naprawdę antyklimatyczne, aż za logiczne bym powiedział, no bo okej, jeśli mielibyśmy czarno na białym stwierdzić, kto ma większe szanse w tej walce, no jeśli Ksiksi jest w stanie zatrzymywać czas tak jak I K L, no to okej, no jest w stanie wygrać tę walkę bez żadnego problemu. Ale to był turniej Multiverse, no. Finał turnieju Multiverse, siedemnaście lat po powstaniu tej mangi. Być może coś jeszcze będzie, znaczy inaczej, na pewno coś jeszcze będzie. To nie jest koniec historii. Dymy dopiero się zaczynają. Jaki mamy tutaj cliffhanger, to sami widzicie. Co będzie dalej? Rozdział specjalny z tego, co tutaj widzę. Świat siódmy, nieustająca wojna, nie ma se jak strzelić selfiaka w, w spokoju, okej. Do tego przejdziemy za jakiś czas. Póki co, krótki trochę rozdział. Powiem wam, że tak naprawdę zobaczcie, ile tego było. Wow, piętnaście tylko stron, nie? Także na, tak naprawdę z ostatnimi trzema poprzedniego rozdziału to mieliśmy osiemnaście stron i tak mniej niż zazwyczaj. Tak czy siak, dzięki wam za oglądanie. Odsyłam was oczywiście na stronę Dragon Ball Multiverse. Czytajcie sobie te mangi na własną rękę. To jest legendarna fan manga. Bardzo ją lubię. Bardzo czekam na kolejny rozdział, ale tak jak pan przed tą wielką ucztą czuję pewien niedosyt. Zobaczymy, czy zostanie on zaspokojony. Napiszcie, co wy sądzicie, jakie są wasze wrażenia. Póki co dzięki za uwagę, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Dziana, Diana, Diana.